Siemano ludzie, witajcie w piekielnym garażu. W dzisiejszym odcineczku elektryka. Zaczynam od przedniej lampy. Połączę przednie kierunki, założę już szkło, czyli zamknę lampę i przechodzę dalej. Pucha prądów. Pucha prądów nie była całkiem podłączana, są tylko wyprowadzenia zrobione przewodów, więc tam będzie trochę zabawy. Pewnie tylko tyle dzisiaj zrobię. Tylko albo aż tyle. Może uda się zaświecić jakieś światełka na fajrant. Będzie prawie jak fajerwerki na Sylwestra. <laughs> Dobra. Nie będę za wiele gadał, biorę się do roboty, bo dzisiaj później przyszedłem, bo się przeciągło w pracy i tak trochę wyszło, ale nadrobimy. Dobra. Okej, ziomeczki, pewnie czekacie na raport z dzisiejszych prac. No, poszło trochę gorzej, niż się spodziewałem. No, ale coś zrobiłem, wiadomo. Małymi kroczkami do przodu. Nie od razu Kraków zbudowali, podobno. Tak ludzie we wsi gadają. Dobra, pokażę wam, co zrobione. I będę się zmywał. Tak, jak widać, już dwa akumulatory muszą wisieć na jajach, bo z kołem by już się wszystko wysrało. Dobra, skrzynka siedzi. Niestety jest niepodłączona, bo musiałem trochę spreparować przewodów. Nie było to przygotowane. Wiązka jest rozłożona dość ładnie po silniczku. Te, dupa, po ramie. Co ja pierdolę. Za dużo piwa dzisiaj było. Założyłem cewkę zapłonową. Oczywiście lampa jest też złożona już. Wszystko jest tam popodłączane tak jak trzeba. Podłączyłem generalnie przewody z silnika. Chodzi o prostownik. Prostownik jest tutaj ładnie zamocowany pod ramą. Nie chowałem go w puchę, żeby się lepiej chłodził. Wiadomo, prostownik się może troszkę grzać. No i cóż, tu przód jeszcze, z przodu jeszcze jest do podłączenia czujnik ze sygnałem. No i cała pucha prądów, kurde. Tyle na dzisiaj w sumie. Niewiele, bo niewiele.
Ale coś ich zrobione. Musiałem założyć... Kurwa. Ziewasz to nie mów. Chciałem przykręcić zawiasek do siodła, dlatego żeby mi tam kolidowało z prostownikiem. No i cóż, na dzisiaj tyle. Kurde, no nie jestem zadowolony do końca z dzisiejszego dnia. Chyba zostanę i skończę. Nie, trzeba trochę odpocząć. Trzeba trochę odpocząć, bo mam wyjazdową robotę. Mam się za 4 godziny stawić na wyjazdowej robocie. Także tutaj już na tym stoliczku było tak pięknie porozkładane, a już zostało w sumie niewiele gratów. Wszystko fajnie schodzi. O, takie ładne ujęcie damy tutaj lampy. Także... A, spiąłem przewody na kierownicy tryteczkami ładnie. To też dzisiaj było właśnie bardzo duża praca wykonana. <clears throat> No i co, no kurde, tyle no. Idę te parę godzin się prześpię. Jutro będziemy działać dalej. No to jutro już to puchę popodłączam na pewno. I zapalimy jakieś światełka. I będę tutaj dalej składał tył. Zębatka z całym koszem. Osłona łańcucha, łańcuch, błotnik. No i koło. I później zostanie siodło, gaźniki. No właśnie, gaźniki jeszcze są całe do roboty. Bo gaźniki gdzieś tam sobie leżą tam, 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 tam. A tu są jeszcze, o proszę bardzo, ta taśma do owijania wydechów. <clears throat> Wydechy będą, kolanka będą owinięte. No tłumiki są czarne tam na półeczce. Tak jest w projekcie. Będziemy się trzymać projektu. A jak coś nie będzie pasować, to będziemy zmieniać. Bo możemy. Bo właśnie. Zrobię sobie jak sobie będę chciał i co mi zrobicie? Nic mi nie zrobicie. Dobra, to tyle na dzisiaj. Zamelduję się jutro. <clears throat> I będziemy dalej działać. Na razie.